Witamy Was w kolejnym odcinku
Zwariowanej rodzinki.
wielodzietnej.
No nie no, wielodzietnej to nie, no trójka dzieci to nie jest wielodzietna rodzina.
<laughs>
Ja uważam, że może pięć, sześć, siedem dzieci to jest wielodzietna rodzina, może dziewięć.
No ale trójka to też już jest dużo.
No dużo, ale czy wielodzietna? Jakbyśmy dorobili sobie jeszcze jedno, czyli do, do czwórki, to bym mógł powiedzieć, że wielodzietna.
Nie załamuj mnie. A co według Was kryje się pod hasłem wielodzietność? Bo dla mnie to już jest na przykład trójka dzieci. Dla mnie to już jest dużo.
Dajcie nam znać w komentarzach.
I jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to teraz możecie to zrobić oraz zostawić łapkę w górę. A Was zapraszamy na odcinek pod tytułem KONTROWERSYJNE zasady w naszym związku. Nie wiem, Ty zaczynasz czy ja?
Ty, kochanie, ty masz.
Ja? Okej. Okay. No to pierwszą taką naszą zasadą obowiązującą w naszym związku jest to, że nasze zarobki są jawne, wiemy, kto ile pieniędzy ma na koncie, wiemy o wszystkich zobowiązaniach, opłatach, wszystko rzucamy do jednego wora, opłacamy, a resztę po prostu za resztę żyjemy.
Dobra, druga zasada, kochanie, to jest na przykład yy, każdy ma dostęp do naszego, znaczy nie każdy, tylko my dwoje mamy dostęp do swojego telefonu. Asia ma dostęp do mojego telefonu, ja mam dostęp do Asi telefonu, znamy swoje hasła, tak więc yy, nie ma to problemu, żeby sprawdziła ona mój telefon, a żebym ja sprawdził też jej telefon.
Tak, nasze telefony zawsze leżą na wierzchu i kiedy ja na przykład chcę coś zobaczyć w telefonie Adriana, to...
To ja robię tak.
<laughs> Nie, to oczywiście mogę sobie ten telefon w każdej chwili zabrać. Dzieci też czasami korzystają nawet z telefonów naszych.
Kiedy?
Przychodzisz do domu, czasami jeszcze, kurczę, obiadu nie zje, ale już przegląda, z kim pisałam i co pisałam.
Tak, tak, tak.
<laughs> A tak jest.
Ja, ja takie sprawdzałem.
Tak!
Pokaż mi to kiedyś, kurwa.
Dobrze, nagram ci, okej, nagram cię.
Dobra.
I to mnie właśnie denerwuje, że nawet jeszcze, kurczę, obiadu nie zjesz, ale już telefon przeglądasz.
Mhm, tak. Obiadu, którego nigdy nie ma. Jak nie kupiłaś oczywiście, co nie? Nie no, dzisiaj będzie łosoś.
No. Zaraz, zaraz nie będzie.
Którego, którego sam, którego, którego, którego sam musiałem kupić, żeby sobie go kurna po prostu zjeść, co nie?
Zaraz nie będzie łososia. Zaraz nie będzie.
Ty go tylko zrobisz, kochanie.
Ale z naszych pieniędzy kupiłeś, wspólnych.
Mm. Powiedzmy.
Dobra, trzecia zasada w naszym związku to mamy swoje lokalizacje. I dlaczego? Nie dlatego, żeby się kontrolować dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale dlatego, że y, kiedy na przykład Adrian jest w pracy, A ja przygotowuję obiad, to yy, sprawdzam sobie na lokalizacji, czy on już wyjechał z tego miejsca pracy, czy nie, czy już mogę yy, wstawić te ziemniaki, czy nie. Jak wyjechał, no to okej, wstawiam, wtedy wiem, że też mogę do niego zadzwonić. Często też jak jest w pracy, to wiem, kiedy mam do niego nie dzwonić, bo akurat widzę, że ten pingwinek, którego mam na tej lokalizacji, nie rusza się od sześciu godzin, jest też nieaktywny na Messengerze, więc wiem już wtedy, że do niego nie dzwonić. Natomiast jeśli chodzi o Adriana, Adrian ma moją lokalizację, dlatego że ja często mam ściszony telefon, gdzieś tam rzucę, nie odbieram. Ostatnio była taka sytuacja, że zapomniałam telefonu zabrać z samochodu i ten telefon sobie leżał w tym samochodzie i leżał, byłam na placu zabaw z dziećmi, on poszedł, ty poszłeś do fryzjera, nie?
Uff. Mhm.
No i Adrian do mnie dzwoni jeden raz, drugi raz, trzeci raz, bo zapomniał kluczy od domu. No i wtedy właśnie to się przydaje, bo zlokalizował mnie, gdzie ja jestem, prawda?
Tak.
No.
No tak, tak, tak. Przydaje się bardzo, tak więc znalazłem ją na placu zabaw, który Asia mi dała klucze i, i mogłem wrócić do domu. Czwarta zasada to nigdzie nie wychodzimy na żadne imprezy osobno, zawsze wychodzimy w dwupaku lub w pięciopaku z dziećmi, czyli na jakiejś restauracji czy jakieś tam imprezy. Tak naprawdę my na imprezy nie chodzimy, nie jesteśmy, yy, <clears throat> nie mamy takiego życia imprezowego, nie prowadzimy, tak więc bardziej skupiamy się na rodzinie i na dzieciach niż yy, wyjście wspólnie na jakąś tam wieczorną imprezę czy coś. Bardziej na spotkanie gdzieś w jakichś restauracjach, coś takiego.
Ale zawsze razem.
Ale zawsze w dwupaku albo w pięciopaku.
Na pewno nas nie, nie, nigdy nie spotkacie z, z kolegami Adriana lub mnie z koleżankami, bo takie wyjścia nie wchodzą u nas w grę.
No. No dokładnie, tak. Tak więc nigdy nas nie spotkacie na żadnych imprezach, takie jak typu u nas w Lesznie, Heaven czy innych takich ten. Nie prowadzimy takiego życia.
Tak, jeśli,
Życie rodzinne, rodzina, rodzina i rodzina.
tak, jeśli chodzi o y, panieński, miałam zaproszenie, Adrian miał na kawalerskie zaproszenie, y, odmówiliśmy.
No dokładnie. <clears throat> Ja odmówiłem ze względu na Asię, a Asia ze względu na mnie, tak więc widzicie, jacy jesteśmy za sobą.
Tak. Tak. Kolejna zasada, to już będzie piąta zasada, y, to jeśli się pokłócimy, <laughs> nie możemy dojść do porozumienia, tak jest bardzo często,
Każdego dnia się kłócimy, cztery pięć razy dziennie. Jakby nie powiedział nawet osiem.
ale też bardzo szybko się godzimy, bo
Nie no, żartuję, oczywiście to był taki żart. Nie kłócimy się ten pięć razy, sześć razy dziennie, ale tam raz jakiś czas.
ale są bardzo często nieporozumienia i <laughs> i <laughs> no to, to prawda, ale y, jeśli się już pokłócimy, to potem y, ja każę przepraszać siebie Adrianowi, a Adrian każe przepraszać y, siebie mnie.
Na pewno dwa, trzy razy w miesiącu się rozwodzimy. A później się schodzimy.
No i wtedy nie możemy dojść do porozumienia, a propos przeprosin. Y, I godzimy się w taki sposób, <laughs> że Mamy taką metodę na raz, dwa, trzy. Czyli może to zademonstrujemy. Raz, dwa, trzy, przepraszam.
Dwa. Przepraszam.
No i już jest zgoda, już jest wszystko wtedy okej. No. Więc polecamy Wam tą metodę, jeśli też kłócicie się, a nie wiecie, która ze stron ma przeprosić.
Szósta zasada to jest taka, że kiedy jesteśmy w domu z dziećmi, nie korzystamy z telefonu, dopóki dzieci nie pójdą spać.
Tak.
Nie tracimy czas na telefony, tylko tracimy czas na spędzenie... Kurwa, jeszcze raz. Tracimy czas.
<laughs> Tracimy czas na spędzenie ze sobą czasu.
Znaczy, na, na, na czas dla dzieci, kurwa, chciałem powiedzieć. <laughs> Oj, ale by było, kurwa. Jeszcze raz. Dobra, dobra, nie śmiej się już. No to jak jesteśmy w domu z dziećmi, no to nie korzystamy z telefonów, dopóki dzieci nie pójdą spać. No bo oczywiście nie chcemy tracić czasu <clears throat> na korzystanie z telefonu, kiedy są dzieci w domu.
Tak, i nie chcemy też takiego wzorca dawać, że ciągle wisimy nad tym telefonem, mimo że ja codziennie wstawiam filmy na YouTube'a, shorty, na TikToka, też wstawiam filmiki, to mimo wszystko ja to zazwyczaj robię albo kiedy dzieci są w żłobku, w przedszkolu, Franek śpi, albo kiedy dzieci już idą spać, ja wtedy montuję film. Ja też staram się z telefonu nie korzystać, jak dzieci są w domu. Wiadomo, yy, rozmawiam przez telefon z Adrianem, czy odpiszę na wiadomość, czy yy, zerknę sobie, nie wiem, na Instagrama, ale to dosłownie na dwie minuty i odkładam. I yy, nawet te dzieci się tak nauczyły, nie?
Mhm.
Że jak one nie korzystają też yy, z telewizora, to też nam zaraz zwracają uwagę, yy, mamo, teraz nie jest czas na telefon, nie?
No, dokładnie.
Zauważyłeś to?
No, Pola tak robisz.
Kiedy już jesteśmy w łóżku z Adrianem, to też tak bywa, nie? Że wtedy sobie sięgamy na przykład telefony.
Nie, nie sięgamy praktycznie, bo ja zawsze ci upominam, że masz duży telefon.
No tak, ale czasami y, mamy te na przykład pół godziny dla siebie, że ty sobie poprzeglądasz te samochody swoje, y, a ja sobie poprzeglądam y, właśnie Instagrama, czy YouTube'a, czy cokolwiek.
No, no, ale pół godziny. No, to tak rzadko, jak jestem w domu.
No raczej rzadko, ale, ale zdarzają się takie półgodzinkowe.
No, zdarzają się takie pojedyncze tego,
Tak.
<clears throat> jak to powiedzmy, pojedyncze wyskoki.
W ogóle dla mnie to jest na przykład taki brak szacunku do, też do dziecka, jak nie wiem, dziecko tu lata, ja tak nie potrafię, a ja bym miała cały czas wisieć w tym telefonie, nie wiem jak ty.
No taką mamy zasadę, tak więc mogą się komuś te zasady podobać, jednym się podobają, drugim się nie podobają, my takie zasady mamy i tego się i tego po prostu przestrzegamy, nie?
Tak, y, tak, te zasady to nawet bym nie nazwała jako kontrowersyjne, tylko zasady, y, które Powinno obowiązywać w związku, jeśli nie masz nic do ukrycia przed drugą osobą, no nie?
No dokładnie.
Bo jakby nie było, nie wiem, wspólny, wspólny budżet, yy, nieukrywanie telefonu, yy, lokalizację, no jeśli masz coś do ukrycia, to stwierdzisz, że yy, to jest yy, głupie. I myślę, że już teraz y, będzie ostatnia zasada, y, bo nie wiem, czy masz jeszcze jakąś przygotowaną?
Nie, może ty masz jakąś.
Y, nie, y, ja pomyślałam jeszcze tylko o tym, że y, polubienie lub pozostawienie y, serduszka pod zdjęciem płci przeciwnej jest traktowane jako flirt. Jeśli y, osoba w znajomych nie pasuje drugiej osobie, y, to taką osobę usuwamy, bo wiadomo, że ważniejszy jest spokój psychiczny niż, yy, niż ta osoba po prostu.
Też jestem tego samego zdania, co Asia mówi. Tak więc nie lajkujemy zdjęć innych osób, czyli ja na przykład nie lajkuję zdjęć innych kobiet, Asia nie lajkuje zdjęć innych facetów, chyba że to nasza rodzina i oczywiście to nie wiem, tam kuzynostwo, czy tam dalsza kuzyna, tego rodzina nasza, tak więc tam na przykład dajemy jakiegoś lajka, jakiś komentarz, ale jeżeli to są na przykład obce osoby dla nas, nie robimy żadnych komentarzy pod zdjęciem, nie robimy żadnych lajków, czyli nie dajemy żadnego serduszka, czy jakiegoś tam innego yy, tej emo-, emotki, tak?
Tak, chyba że to jest jeszcze jakaś y, osoba z naszych wspólnych y, znajomych bliższych, no to wtedy jeszcze y, dasz na przykład lajka jakiejś, nie wiem, naszej wspólnej koleżance, czy ja jakiemuś naszemu wspólnemu koledze.
No to wtedy jeszcze też, no. No. Ale też to rzadko robię, bo ja bardzo rzadko przeglądam Facebooka tak naprawdę.
A ja bardzo rzadko też...
A, a Instagrama nie mam, tak więc Facebooka tylko mam, a Instagrama nie ma, tak więc nie siedzę tak na tym i nie lajkuję żadnych zdjęć.
Tak. Tak, dokładnie. My mamy w sumie tylko YouTube'a, który jest mój, ale nasz wspólny tak naprawdę, bo razem na niego nagrywamy. Yy, Ale nawet niedawno sobie pomyśleliśmy o tym, żeby połączyć telefony, nie, żebyś też miał dostęp jakby do tych y, wszystkich y, statystyk i tak dalej, bo y, mamy aplikację YouTube, ale też mamy aplikację YouTube Studio, nie?
Mm. Mm, to tak.
W której Adrian też chce jakby sobie y, spoglądać, y, jak y, to wszystko, tak, jak to wszystko wygląda.
Jak tam moje filmy się rozkręcają.
Y,
I, i czy nabijacie mi wyświetlenia, i czy mogę zarobić od tego, czy nie zarobię.
no.
Czy za rok zarobię za Ferrari, czy,
<laughs> Weź! Głupoty gadasz. Także y, napiszcie, co myślicie o naszych zasadach w związku.
czy są mądre, czy są głupie i czy będziecie nas hejtować i takie inne sprawy.
Czy są według Was głupie i będziecie tutaj nas teraz hejtować? A my i tak będziemy mieli to gdzieś.
Oczywiście, o, oczywiście hejt olewamy, a wasze mądre y, podpowiedzi do naszych zasad jeszcze może wprowadzimy po prostu coś.
No.
Może zmodernizujemy nasze zasady, jeżeli nam coś ciekawego jeszcze podpowiecie, ale hejt olewamy totalnie.
Tak. Tak. Więc możecie sobie pisać i pisać i pisać, a my, a my
My poczytamy.
Z ciekawości.
Poczytamy z ciekawości, no a potem może usuniemy, żeby nam nie zaśmiecały y, po prostu filmu.
I się pośmiejemy trochę. No. Mm.
Więc do zobaczenia i jeśli spodobał Wam się odcinek, to możecie teraz go polubić i do następnego.
Tak więc do zobaczenia. Dać łapkę do góry.
Pa!
Elo.